Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest Medieval Dynasty, historia naszej Beci i pomimo tych wszystkich komentarzy, za które serdecznie dziękuję, odnośnie tego, że no, gra jeszcze nie do końca jest skończona, przynajmniej jeżeli chodzi o tę fabułę, że jednak nie wygląda to tak dobrze, jak się zapowiadało i że lepiej poczekać na rozwój sytuacji, to stwierdziłem, że kurczę, no chociaż jeszcze jeden odcineczek, chociaż <laughs> jak to mówią w grach turowych, jeszcze tylko jedna tura, tak ja jeszcze jeden odcineczek, tylko i wyłącznie jeszcze jeden, żeby zobaczyć, co tam, co tam ciekawego za nagrodę dostaniemy związaną z tym e, pożeraczem tchu. Niemniej jednak mamy, którą mamy godzinę? dziewiętnastą czterdzieści osiem, czyli dosyć późno. A, dla kogo późno, dlatego późno, ale Eee, podradziliście, podradziliście, poradziliście mi, ażebym, czy ja chcę zbierać ty marchiew? Nie do końca chyba. Eee, poradziliście mi, ażebym, proszę ja ciebie, e, wybudował dosyć ciekawy most, który da się zrobić, czyli żeby był w ogóle wysoki tak na dwa takie ste. Na dwa y, piętra nawet. Że nie byłoby tak, tylko byłby jeszcze bardziej rozwinięty. Ale zanim to nastąpi, to ja bym chciał znaleźć tego szanownego małżonka, proszę ja ciebie, i zobaczyć, co się stanie, jak będziemy się starać o dziecko. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czego się spodziewać. Czy to będzie jednoznaczne z tym, że no, no sorry Winnetou, ale no nie pogramy, bo jednak będzie ciąża, czy jednak może coś innego tutaj będzie wchodziło w grę. Także ja gerne sprawdzę, o co tutaj kurczę chodzi. Gdzie jest ten szanowny, proszę ciebie, małżonek? I widzisz, i korzysta sobie z tego. Zobacz, jak fajnie. Taką plażę zrobi. Czekaj, chodź tu. E, e, ty, gościu.
How do you do?
Wyglądasz na spragnioną. Mam tu coś dla ciebie, dzięki. Sok śliwkowy dostałem, ty. To nieźle. E, w każdym razie, romans. Myślę, że jesteśmy gotowi na dziecko. Co o tym sądzisz? Pokażę ci, jak to się robi. Okej. <laughs> Yes. Co to miało w ogóle znaczyć? Pokażę ci, jak to się robi. I, i że co? I że... Czekaj ty, bo to co, co, to już?
Aha. Sprawdź miejsce w pobliżu jeziora, nie panikuj. Czas działania. Pozyskaj esencję bagien, to, to, tamto, siamto, dobra, ale... Ty, ale co, co z tym?
How are you doing, precious?
Ej. Aha, to już!
Take care.
Aha. No powiem wam, wzruszająca scena, nie ma co. Dobranoc. Tak trochę rozczarowanko. I że, i że co? I kto tym dzieckiem się będzie zajmował? Jak ja będę polować na przykład, czy coś? No bo to są, kurcze, nierozwiązane kwestie. To, to trzeba wyjaśnić takie rzeczy. To, to nie jest tak hop siup. W ogóle co gorsza, ja się obawiam, że oni nie zdążą tego wszystkiego zebrać. Koniu też już się widzę nie chce. Też by posiedział w domu. No to nie o to w tym chodzi przecież. Jestem wielce zaciekawiony tym, cóż takiego gra w tym momencie ma nam do zaoferowania. Przynajmniej jeżeli chodzi o ten jeden quest. No tak jak mówię, jestem w szoku, że nie spadłem i się nie wykopyrtłem. Ale w każdym razie, tak jak mówię, no chcę po prostu zobaczyć tego jednego questika i tyle. Nie będę grał dłużej, myślę, bo no tak jak mówicie, że jest lipa, że jesteście rozczarowani tym, jakie to, jakie to rzeczy zostały dodane, że mogli się bardziej postarać i że lepiej by było poczekać troszeczkę jeszcze. Także myślę, że tak też właśnie uczynimy i sobie troszeczkę poczekamy. Ale no tak, tak też, kurczę, no <laughs> jakoś brakowało mi tego tytułu troszeczkę. Szczerze powiedziawszy, jakoś mi tego brakowało. Dobra, bo to bez sensu było. Ale zaparkowałem go przynajmniej. Także nie ma tego złego. Siema, byku. Słuchaj. Aha! Poczekaj, to ja nie, to, to, to ja zapomniałem. To, to, to tak to nie, czekaj, do Piastowi trzeba jechać.
Oh, it's you again.
Potrzebuję podwózki do Piastowi, pewnie, że tak. Ja zapomniałem, że ja... E... On chciał jakieś wino w zamian, z tego co kojarzę.
Przecież nie pokazało mi tego. Czekaj, kurczę, bo już zwątpiłem, ty, bez kitu zwątpiłem.
Hello.
Hello, hello, dawaj do skałek, tak? Pewnie, kurczę, trzysta monet wydać od tak. Co to za problem? Ała, sorki. Jeżeli było to słychać, to sorki, uderzyłem o statyw. Ej, byku, masz twoje monety, wreszcie pozwolę się zabrać do pracy. Proszę, ostry jak nowy, nie zatnij się nim, dziękuję. Dostarcz do Trzebor. No i teraz należałoby się udać, dokąd? Do Klonicy. Dobrze. To jedziemy do Klonicy, proszę ja ciebie.
Oh, it's you again.
Cyk, Klonica, dziękuję. W ogóle, żebyście wiedzieli, ile czasu mi zajęło ustawienie tych sklepów. Ludu złoty. Normalnie myślałem, że wyjdę z siebie, nie? E, jesteś z powrotem, wszystko poszło dobrze? Mhm. Wiesz, jak to się skończyło, ty oszuście. Najpierw oszukałeś Wojciecha, a teraz mnie. Nie mam pojęcia, o co ci... Och, oszczędź mi kłamstw. W porządku, ja to zrobiłem. Jesteś szczęśliwa, nie zależy mi na nikim spoza Klonicy, ani na tym kowalu, ani na tobie. Dlatego to zrobiłem, a teraz oddaj mi mój nóż, zanim... Zanim co? Ja... no tak właśnie myślałam. Nóż jest teraz mój i lepiej się ciesz, że nie zgłoszę cię do kasztelana. <laughs> Czym jest ten pożeracz? Cześć, Wiesławie. Czym jest ten pożeracz dusz? Jakieś notatki, jakieś coś. Czy to jest bardziej ozdoba? Nie. Broń chyba. Pożeracz tchu, nie dusz. Przepraszam. Fajne, mogę go nosić? Mogę. Mogę ci... Ty, mogę! Nie, nie mogę. Myślałem, że mogę go dźgnąć. Ale generalnie to co? To, to... To już? Po questie?
How are you?
Muszę przyznać, że korzystanie z pożeracza tchu to czysta przyjemność. <laughs> Jak przebiega konflikt z drwalami? To rywalizacja, nie konflikt. Nie zdzierają, nie zadzierają z nami, chyba że każą im to robić główni siepacze. To prości ludzie, którzy rzadko myślą samodzielnie. Jedyne, czego się od nich oczekuje, to szacunek dla mojego rzemiosła. Jeśli nie, mogą pomarzyć o świeżej, smacznej dziczyźnie. Okej.
Um, korzystanie z pożeracza tchu to czysta przyjemność. Przestań wierć, wcierać mi to w twarz. A jeszcze lepiej oddaj mi mój nóż. A masz pieniądze na wymianę? Nie, ale jest mój. Już nie, byczku. Jak nie masz pieniędzy, a te czysta pieniędzy tutaj, to co? Niby nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy. Przychodzi co do czego, to zobacz, ile tego jest. A dobra.
<laughs> Price is so low you don't so long.
Nie mam za wiele rzeczy na handel. Czy mogę gołębia tym dźgnąć? Hm, ciekawe. tysiąc pięćset metrów. Nie no, tak daleko to nie będę szedł. Czekaj, a to? Gdzie? O, tutaj. O, tu jest ten quest. Ej, to my tam byliśmy kiedyś. Dobra, ty, to tam jedziemy. W którą to stronę jest w ogóle? O, tak. Kurczę, to, to ja nie wiedziałem, że to tam jest. To jak to tam jest, to ja tam idę. I spróbuję kogoś zaciukać pożeraczem tchu. Pytanie jeszcze moje jest takie, czy... Domyślam się, że źle zrobiłem. Yy, nie oddając mu tego noża. Zjedz tą tartę. Więcej kondycji zawsze na propsie. Yy, nie oddając mu tego noża, podejrzewam, że źle zrobiłem, ale możecie mi powiedzieć ewentualnie, jak bardzo źle poczyniłem, nie oddając mu tego noża. Jakoś byłem ciekaw, co się stanie i... Masz. Masz, babo, placek. Cześć, koniu. Chodź, jedziemy. Jedziemy sprawdzić tamtą miejscówkę. Zapiszę jeszcze grę. Jedziemy sprawdzić miejscówkę, przy której już kiedyś, kiedyś żeśmy byli. I było bardzo ładnie, tylko że nie było wiadomo, po co to jest. Ale teraz, jak widać, już wiemy, czyli że tam będzie questik. No, jeszcze żubry, pięknie. O, łoś. Łoś super ktoś. Dzień dobry. A kiedyś tu byliśmy. Już żeśmy stąd zabrali wszystko, co się dało. Z tego, co kojarzę przynajmniej. Łomatko bosko. Łopanie, to ja tam muszę teraz doczłapać. A tam jaskinia jest. Bo się widzę, tekstura nie doczytała tak, jak powinna.
A ciekawy jestem. Naprawdę jestem ciekaw tego, co tam, co tam kurczę dodali. Pozyskaj zimozielony kwiat na północnym wschodzie. Sobie dam od razu głośniej, żeby słyszeć, gdzie jest ewentualnie wilk, bo z tego co pamiętam, to tam były wilcy. To, że byli bandyci, to tam małe piwo jest, ale, ale wilcy były i te wilcy mnie troszeczkę, szczerze powiedziawszy, to bardziej martwią, aniżeli te, te bandyty. Ty zobacz to! No kurczę pieczone, ty wygrać życie normalnie. Dawaj wszystko, co jest. O, jakieś rzeczy. To nie. To mnie też nie interesuje. Ło, żelazna siekiera, no proszę. Wiadro, no proszę. Szkoda, że właśnie nie możemy na tych pomostach, tak słusznie żeście zauważyli, że szkoda, że na tych pomostach i tym wszystkim, co do tej pory mogliśmy teraz wstawiać, że niczego nie możemy budować na tym. Nawet jako dekoracji czy coś. Trochę to jest takie mech. Taki niedosyt pozostaje. Ale mam nadzieję, że z czasem to dopracują. Czy ja dam radę tam, radę tam wleść jakoś inaczej niż kurczę dookoła? Czekaj, zapisz grę. Chyba tędy by mi się udało, prawda? Czy nieprawda? Ja sobie wezmę jeszcze od razu. Dawaj tego pożeracza tchu. Ktoś, coś? Czy przez to, że już kiedyś tu zgładziłem, to już się przestali respić? No nie do końca, kurczę, nie do końca. Wiesz co, no generalnie wszystko spoko, ale... A tu jesteście. Ups. No chodź tu. Chodź, chodź. Dawaj do góry. Na solo.
Rany boskie, jestem kioskiem. <laughs> O, mikstura leczenia. Natychmiastowego leczenia. No. Idziesz? Chodź, chodź. Boże. Dlaczego to tak dziwnie skacze? Kurczę. Dobra, zrobimy to inaczej. <clears throat> Proszę ja ciebie, bo to trzeba się bardziej skupić. Mikstura siły. Jeden padł. Chodź, chodź. Kaj ty jesteś. No i po co ci to było? Chodź tu. Idziesz? Gościu, ja nie mam całego dnia. No wziął się, skitrał tam. O. O ty dziadu mały. Gdzieś tam go widziałem. Idziesz tu czy nie? Gościu! Boże, nie wierzę w to po prostu. Chodź tu! No chodź tu! Kici, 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 taś, taś. Nie trafiłem go ani razu. O, tam jest jeszcze jeden. Idziesz? Chodź, chodź. No chodź. Ledwo cię drasnę. O, i widzisz. Można, można. Pięknie poszło. Fajna walka, przyznać musicie. Podobała się dla mnie. O, kozy. Przyszła koza do woza. Ym, co ja mam tu zrobić? Na północnym wschodzie pozyskaj jakiś tam habaś, tak? Jaki ja habaś mam pozyskać? Halo?
Ty, ale... No niby spoko. No niby człowiek wiedział, chociaż trochę się łudził. Czekaj, czy to znaczy, że ja muszę tu wleźć na górę, czy o co chodzi? Chyba tak. Ale tu parkiera zrobimy. Okej. Tu jest git. Nope. Um. Gdzie jest ten kwiat? Ty, bo mi go nigdzie nie podświetla. A skąd ja mam wiedzieć, który to jest kwiatek? Hmm. No weź. O, przecież ja już tu byłem. Czekaj, tu nie ma tego kwiatka? Przepraszam. Aha, świetnie. Zbugowałem się. <laughs> Wypuśćcie mnie, chcę wyjść. <laughs> Gdzie to jest? Odblokuj postać. Dziękuję. O kurczę, ty. Wbiło mnie do góry. Ja tyle kombinowałem, by się tu dostać. No ale dobra, no to... Słyszę te orły waleczne jarząby. Lulek to to nie jest. Tu mamy mniszek. Tu jest cykoria, to też nie to. Czy to jest gdzieś, kurczę... Tu, w tej piwnicy? No nie, to jest, to jest jakaś lewa kopalnia w ogóle chyba. Coś mi się tak wydaje. Nope. Skąd ja mam wziąć to coś tam? Co, mam te kozy oskurować?
No nie. Pozyskaj zimozielony. Zimozielony. To może znaczyć zimozielony. Perkaliokowe w kratkę, no to jeszcze bym wiedział, ale zimozielony? Hmm. Co to jest zimozielony? Cześć, gołębiu. Czy on gdzieś będzie, wiecie... Się okaże, że w ogóle ten zimozielony to nie kwiat jest. O, bielik. O kurczę. One pod ochroną chyba, nie? Trochę przypał. No nie wierzę w to. Jest! Znalazłem. Mówiłem, że znajdę. To to, co ty mówisz? To jest zimozielony kwiat. Co ty gadasz? Ja to w doniczce mam. Dostrzegasz niezwykłe rośliny rosnące w szczelinach klifu. Dziwi cię widok roślin, które zamiast wyrastać z gleby, zdają się wyrastać bezpośrednio z kamienia. Charakterystyczny kształt przypomina zielone rozety. Liście roślin są twarde i mięsiste. Zauważasz, że pasują do opisu zimozielonego kwiatu, któremu niestraszne są zmiany pory roku. Użyj noża, spróbuj wyrwać jeden gołymi rękoma. Użyj noża. Delikatnie odcinasz w całości dorodny okaz rośliny. Sedowin powinien być zadowolony. Odejdź od klifu. Jej! Wyśmienicie. Jej! Co mamy dalej? Ach, trochę to trwało, ale okej, w końcu się udało. Ehm, to w ogóle wygląda na fajne miejsce, albo tu taka kotlina, żeby zrobić swoją osadę. Ale w każdym razie, czekaj, tu jest handlarz, dobra, to spoko, ale ja chcę esencję bagien. Czy te bagna są gdzieś tu bliżej? Są bliżej, czyli jedziemy tu. Ja wiem, nic nie widać z uwagi na to, że wziąłem, kurczę, tę miksturę nocnej wizji przez przypadek. To nie było moim planem, trust me.
Czy ja mogę gdzieś na ląd? O, tam chyba jest wyjazd jakiś bliżej. No, ale powiem wam szczerze, że kurczę, jakoś tak troszeczkę na pewniaka podszedłem do tej walki z tymi wilkami, nie? Jakoś, jakoś tak nie spodziewałem się, że pójdzie tak dobrze.
Onward.
Zaskakująco nawet dobrze bym rzekł. Gołąb. Czekaj, a co my mamy zrobić? Aha, esencja bagien. Pewnie też czeka nas jakaś walka. Daj se spokój, chłopie. Ty też. Dajcie se siana obaj. O, dziwny wiszący kociołek. No proszę. Zapisz grę. Dzień dobry. O, to ten dziecioczek. Cześć.
Good day, madam.
Co tu robisz? Poluję na duchy. Dobrze się spisałeś. Właśnie jednego znalazłeś. Co? Gdzie? Tu jestem. Nie jesteś. A skąd ta pewność? Bo nie przeszłabyś cebulowej próby. Cebulowa próba? Trzymaj. Widzisz? Nie jesteś duchem. Cebulem to ich słabość. A co jeśli to kłamstwo rozpowszechnione przez duchy, żeby dać ludziom fałszywe poczucie bezpieczeństwa?
See you soon.
Aha. Czyli już sobie nie pogadamy. Dobra. Zajrzyj do kociołka, tak, tak, dostrzegasz resztki wyschniętego błota. Wnętrze wygląda tak, jakby ktoś próbował celowo odparowywać wodę ze śmierdzącej, bagnistej mazi. Wygląda to na jakiś dziwny eksperyment. Dochodzisz do wniosku, że musi to być jedno z miejsc, o których wspomina w swoich notatkach Cyrulik. Porozrzucane w okolicy fiolki oraz zrujnowana chata zielarska wydają się na to wskazywać. Użyj glinianej fiolki do pozyskania esencji z bagna i odejdź. My żeśmy tu chyba jeszcze nigdy nie byli tak naprawdę. No tak kurczę trochę. Jak do tego doszło? Jakże, jakże mógłbym pominąć coś, co było za darmo? Czekaj, a co mamy tu? A tu mamy telefon, który właśnie mi dzwoni.